No, halo, halo, tutaj ja chciałem sobie porozmawiać o tym dzisiaj, że daj łapkę, możesz już od razu zostawić łapkę, możesz się, nie wiem, sobie wsadzić w pupkę, możesz ją sobie, nie wiem, pobawić się nią, możesz, nie wiem, sobie ją wsadzić hmm, tam głęboko, gdzie światło nie dochodzi. No, a teraz tak bardziej poważnie, no to, no, ja nie chcę się wyżywać na Boxdelu, no bo wiecie, no, on, on, on umarł już, no, dwa tygodnie temu. Od dwóch tygodni nie ma filmu, nie ma z ciekawostek z C S a, no nie ma, nie ma po prostu. Nie ma, nie wiem, ciekawostek, które rozwalą mi mózg. Nie ma, nie ma w ogóle tego. Tęsknię za tym po prostu bardzo, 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 no kapa. No i nie ma też ciekawostek o kanałach strasznych na YouTube, bardzo strasznych, pa, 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 bardzo strasznych i super tajemniczych, niewyjaśnionych sytuacjach i coś tam, coś tam. No i ogólnie tak, no wiecie. Ale tak wracając do meritum te, tego tematu, to chodzi o to, żebyśmy pomówili o, o żebraniu o łapki, no bo wiecie, musicie dać łapkę. No bo jak nie dacie łapki, to nie będzie kolejnego filmu, tak jak mówił Boxdel, no bo musicie wbić osiemdziesiąt tysięcy łapek, żeby był kolejny film, a może od razu milion i wbijmy. Albo tak samo jak on mówił kiedyś, teraz już tego nie robi w sumie. Albo nie, robi, tylko można powiedzieć, że się poprawił. W sensie, że mówił, mówił kiedyś, jeszcze tam powiedzmy z rok temu, że od razu wrzuca film po osiągnięciu powiedzmy, nie wiem, dziesięciu tysięcy łapek. A tak naprawdę film pojawiał się tydzień albo dwa tygodnie później. Tak patrzysz, patrzysz, no a w sumie go nie ma, no. No powiedzmy. No a teraz to już chociaż, no, nadal żebra, żebra łapki, w sumie teraz to w większych ilościach. A w sumie to żebrał, no bo już nie nagrywa. No, no i, no i, no i już chociaż wrzuca je, bo jak tam minie te godzina, pół godziny, to w końcu się pojawi ten film, chociaż, że jest tak, no prawie mniej więcej od razu, no, no to powiedzmy, no. Nie wiem, jak, jak ktoś ci umrze godzinę temu, to, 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 to nie, nie robi ci różnicy, nie? Czy się tam spóźnisz na pogrzeb ewentualnie, czy, czy do kościoła, nie? No kapa. Yy, albo na przykład jeszcze są lepsi tacy, są lepsi, no. Kiedy oglądasz sobie film i gdzieś tak powiedzmy w połowie, nie? Dostajesz dwudziestosekundową przerwę na danie łapki w górę, tak. Musisz dać łapkę w górę, daj łapkę w górę. No i dajesz im to. No i wtedy ja na przykład powiedzmy wychodzę, zamykam ten pełny ekran i klikam tą łapkę po prawej stronie. Klikam ją, klikam i to takim z uśmiechem na twarzy, takim o, o, proszę. Yy, no nie możecie tego zobaczyć niestety, ale no, no cóż, no bo mogę wam powiedzieć, że no, no jestem wtedy uśmiechnięty tak ogólnie, no. W każdym razie wiecie, co mam na myśli. No czemu my po prostu nie możemy decydować o tym, kiedy, kiedy i gdzie mamy dać komuś tą łapkę w górę? Czy musimy ją dawać, nie wiem, w pociągu, czy możemy ją dawać w łóżku, czy musimy ją dawać przed komputerem, czy może na dachu, a może w samolocie na trybie e, samolotowym. Nie wiem, kapa.
<sighs> Jeszcze są tacy, którzy błagają o te łapki. Chodzi tutaj o te całe richzone, bo richzone to wiecie, bogactwo kappa. I, i są tam tacy, tacy, tacy super, takie lizaki tam są, takie Isamu, takie nitro kardoflaki. No są też takie wiśnie, no są boxdele, ale wiecie, boxdela już, już, już nie obrażajmy go. Spoczywaj w pokoju, boxdel kappa. Rip, ripin pepperoni kappa. No dobra, temat się wyczerpał, więc cześć, lol.